Dzień dobry, moje drogie skorpiony. Dzisiaj chciałam zamieścić film z przesłaniem dla Was na miesiąc marzec. Jakie karty niosą dobre rady, jakie ostrzeżenia. Generalnie co Was może w tym miesiącu marcu spotkać, czego się powinniście wystrzegać, na co zwrócić uwagę. Przesłanie jest oczywiście ogólne. Do porad indywidualnych zapraszam na mojego maila i tam w razie jakichś pytań można pisać. No dobrze, także Skorpion i miesiąc marzec. Skorpion i miesiąc marzec. Skupienie na pracy jak na razie. Praca, praca. Oby Wam garb nie wyrósł, moje drogie skorpiony, od tej pracy. No i co, niech zrobię ogólny ogląd na karty. Powiem tak, niektóre z Was niekoniecznie muszą być zadowolone z tej pracy. Ja bym tutaj widziała taką pracę u podstaw, pracę, gdzie jest dużo szczegółów, nie wiem, powiedzmy stricte, jak nam się kojarzy pracę jakiegoś księgowego, czy ktoś, kto prowadzi jakąś rachunkowość, czyli taka drobiazgowa praca, gdzie każdy szczegół ma tutaj duże znaczenie. I co widać tutaj jakby z tej pracy, moje drogie skorpiony, nie byłybyście do końca zadowolone, coś tutaj Wam to szczęście przyćmiewa, no bo szczęściem w obecnych czasach jest mieć w ogóle pracę, ale Wy tutaj jakby nie do końca, coś tam jest takie niejasne, ukryte, nie wiem, czy to nadmiar obowiązków, to takie może niezadowolenie powodować w Was, przeciążenie pracą, czy jakaś taka niepewna sytuacja, że możecie się czuć niepewnie w tej pracy, którą macie. Ale tutaj karty pokazują dalsze, że to jest absolutnie niepotrzebne. Tutaj karta wygranego, karta też króla Wam sprzyja, tak, wiosenne listki na karcie, czyli z wiosną jakby ta Wasza ciężka praca, której może nie tyle nie byłyście pewne, ale która Was tak mocno obciążała, zostanie wynagrodzona. Nie wiem, czy to w jakiejś formie premii kwartalnej, no zależy jak tam kto pracuje, jak to działa, ale w każdym razie te wysiłki Wasze włożone w pracę zostaną Wam wynagrodzone. Dla osób, które mają jakieś sprawy sądowe czy potyczki urzędowe, coś tam idzie jak po grudzie, To powiedziałabym tutaj karta umiarkowania mówi o tym, że należy się uzbroić w cierpliwość. Karta siły też pokazuje, że Wy macie siłę do walki. Kolejna karta mieczy też mówi o tym, że umiecie zawalczyć o swoje, jeżeli chcecie. Więc powiedziałabym, że jeszcze może w miesiącu marcu te sprawy się nie wyjaśnią, ale tak jak powiedziałam, karta cierpliwości, dajcie czasowi czas, jest tutaj jak najbardziej wskazana. No i też ta karta siły, wiem, że skorpiony są silne. Czasami mogą, no każdy z nas ma jakiś słabszy, gorszy dzień, mogą poczuć bezsilność, ale Wy jesteście jak ta pani głaszcząca lwa na karcie, Wy się niczego nie boicie. Wy nawet ostatkiem, jakimś tam końcówką, nie wiem, sił znajdziecie tą siłę w sobie, żeby o swoje zawalczyć. Także tym bym się nie martwiła. O miłości karty akurat tutaj dla Was w zasadzie nic nie mówią, niewiele mówią. Także dla osób, które szukają partnera, no to tutaj raczej w marcu jakaś odpowiednia osoba się no raczej nie pojawi. I wyjmę jeszcze tutaj jedną kartę, niech to będzie ogólne przesłanie. Zobaczę jeszcze, czy się film nagrywa. Tak, nagrywa się. Wyjmę jeszcze kartę, przesłanie ogólne na miesiąc marzec dla skorpionów. No i to jest dom. Dom, mieszkanie, dom rodzinny, niezależnie od tego, pod jakim kątem na to patrzeć. To jest miejsce, takie bezpieczne miejsce, tak? Gdzie czujecie się dobrze. Nie musi to być wasz rodzinny dom, może to być miejsce, mieszkanie, może kawalerka nawet 20 metrów, w której się czujecie dobrze. Może to być wynajmowane mieszkanie, może to być willa z basenem, którą macie. Tutaj jakby metraż, miejsce nie ma znaczenia. Bardziej tutaj powiedziałabym, że <clears throat> Wy może powinnyście więcej czasu właśnie skupiać na czasu na czasie. No dobra, masło maślane, ale więcej czasu, który spędzacie w domu, bo może macie home office i tak w zasadzie z tego domu rzadko wychodzicie, ale chodzi o to, żeby ten dom, który jest waszym bezpiecznym azylem, żeby też pełnił jakąś rolę Miejsca, gdzie możecie odpoczywać, możecie się relaksować, możecie się realizować. Nie wiem, jeżeli ktoś z Was ma jakieś talenty, zdolności, kiedyś na przykład malował, rysował, to warto byłoby do tego wrócić, tak, żeby tak nie zasiedzieć się w tym domu, żeby dom nie kojarzył się tylko z home office'em i z pracą, czy tam mieszaniem w garkach, gotowaniem obiadów i sprzątaniem, tylko żeby dom kojarzył się też z takim bezpieczeństwem, z takim azylem, z miejscem, do którego chce się wracać, do którego chętnie się wraca, z miejscem, które daje przyjemności, czyli tak jak powiedziałam, tutaj chodzi o realizację siebie, drogie skorpiony. Wiem, mam kilku znajomych spod tego znaku i wiem, że one właśnie chętnie się realizują tutaj w jakiś sposób artystyczny, więc też radziłabym nie tylko skupiać się na tym, żeby, nie wiem, sprzątać, gotować, pracować, siedzieć po 10 godzin przy komputerze, ale też zrobić coś dla siebie. To na pewno tutaj to odczucie tej pracy, w której może jakoś tam niepewnie się czujecie, może macie jakieś stresy z nią związane, to też jakby ta właśnie wasza samorealizacja przyćmi te stresy, będzie, powiedziałabym, taką odskocznią, jak dla kogoś, kto, nie wiem, uprawia sporty czy jakieś inne aktywności. Także na to warto byłoby zwrócić uwagę, żeby zadbać o swój właśnie higienę psychiczną. O, w ten sposób bym powiedziała, to jest chyba najodpowiedniejsze słowo. Także moje drogie skorpiony, tutaj podsumowując, no możecie być trochę przytłoczone pracą, może to być praca w domu, ale nie musi. Możecie też ta praca jakieś Wam tutaj zmartwienia przynieść, nie wiem, może będziecie czuły niepewnie, jakieś tam nie tyle niesnaski, co właśnie taki dyskomfort możecie poczuć, ale tutaj nie ma nic, to jakby tylko w Waszej głowie siedzi, bo tutaj karta zwycięstwa pokazuje, że, no i tutaj karta tego króla, który Was wspiera, pokazuje, że wszystko pójdzie po Waszej myśli, a co dodatkowo zostaniecie nagrodzone za tą swoją pracę. Jeżeli macie jakieś sprawy urzędowe, <clears throat> sądowe, czy jakieś inne potyczki z kimś, to karty pokazują, kartę umiarkowania radzi przeczekać ten trudny okres. Macie w sobie siłę, czasami potraficie zacisnąć, nie wiem, zęby, tak? I tak będzie wszystko, że tak powiem, na Waszą korzyść, po Waszej myśli, więc nie ma się co martwić, drogie skorpiony, na zapas. Także powiem, że całkiem udany miesiąc, chociaż Wy tego początkowo możecie tak nie odbierać, ale miesiąc uważam za całkiem, całkiem niezły.
No dobrze, to tyle, moje drogie, moi drodzy. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.